Po co w ogóle uczyć się programowania smart contractów? No, jedna grupa ludzi, czyli programiści, którzy już mają doświadczenie w innych językach, mogą spróbować sobie zobaczyć, jak programuje się właśnie smart contracty w języku Solidity. Mogą podnieść swoje kwalifikacje i po prostu też oferować usługi programowania takich smart contractów. A druga grupa ludzi to po prostu ci, którzy zaczynają programowanie i jest to ich pierwszy albo drugi język, który chcieliby zobaczyć, jak to wygląda i o co tu właściwie chodzi. A natomiast zarobki średnie, właściwie to chyba mediana jest, klasyfikuje się w granicach stu dwudziestu pięciu tysięcy dolarów rocznie, minimalnie sześćdziesiąt tysięcy, maksymalnie dla już grubo wtajemniczonych do dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów rocznie. Średnia stawka godzinowa sześćdziesiąt pięć dolarów, dla juniora powiedzmy trzydzieści jeden, dla zaawansowanego programisty sto trzydzieści dolarów za godzinę. Mamy taką stronę web trzy kropka career i tu możecie sobie wyszukać, y, właśnie pracę, jakie w-, ktoś oferuje w sensie, y, pracę, no i możecie sobie tu wyszukiwać pracy zdalnej na zlecenie, pisanie smart contractów. Można też wejść na przykład na Indeed i ja sprawdziłem sobie i na przykład wpisałem Londyn, smart contracty, no i wyskoczyło mi jedno z takich z-, zleceń, znaczy jedno z takich ogłoszeń sto pięćdziesiąt tysięcy funtów do dwustu tysięcy, więc jeżeli jest taki zakres, no to biorę ten, no bo od tego pewnie będą zaczynali, jeżeli to jest ktoś tam, kogo poszukują zaawansowany, to na pewno będzie to mniej więcej sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt, zależy jakie ma umiejętności. A tutaj gdzieś tam jest też jakaś inna strona i też około od stu do stu pięćdziesięciu tysięcy, od stu czterdziestu do stu sześćdziesięciu pięciu, więc jest teraz tak jakby duże zapotrzebowanie, dlatego fajnie, bo rynek jest otwarty na wszelkiego rodzaju programistów blockchain, więc fajnie, y, się po prostu zainteresować albo zorientować tylko, jak to wygląda i być może po jakimś tam programowaniu kilku miesięcy stwierdzicie, że tak, że to jest to, co chcielibyście robić, że macie fajne pomysły na ciekawe aplikacje i czemu by nie spróbować. Dobra, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się. Do następnego razu.